Kurde, dzisiaj takim szogunem, bo wykopkowóz się spierdzielił, to znaczy nie spierdzielił się całkowicie, ale klima padła, a z racji tego, że za 2 dni jedziemy do Anglii na zlot, to w czwórkę byśmy się w samochodzie podusili, więc odstawiłem samochód do mechanika. Dostałem takie badziewie, ale jeździ. I można było się ruszyć na wykopki. Ładna pogoda, w końcu wyższe temperatury, ludzi od groma. Idę szukać, co pogubili. Trochę wieje, także z góry przepraszam za wiatr, ale co pan poradzisz, jak pan nic nie poradzisz? Co? Dzisiaj ma być dosyć spory odpływ, także mam nadzieję na to, że coś tam wyjdzie na mokrym piachu. Patrzcie, jeszcze parawany te tutaj odgradzające jeszcze są nieposkładane, także widać, że sezon jest w pełni, plażują. Zobaczymy, może poszczęści tym razem. Widzimy się przy pierwszym dołku, ja nie przedłużam, odpalam sprzęt i lecę. Przeszedłem już całą mokrą plażę. Jestem praktycznie przy samym morzu. No i teraz pierwszy taki ciekawszy sygnał. Na razie jakiś był kapsel i coś tam, a tu fragment, nie wiem, jakieś przypinki pewnie, może wojskowe, coś z czasów II wojny światowej, może coś innego. Nie mam bladego pojęcia, ale dość interesujące. Przed chwilą ta gromadka tamtych kurde dzieciaków <laughs> normalnie leciała za mną, ciekawscy, czy coś znalazłem, czy nie. Chyba z szóstka. Co kapsel, to kurde, to zaciekawieni w koło. <laughs> Sygnał taki se, około 50. I tak grzebałem pinpointerem, grzebałem, delikatny sygnał dawało. I nagle coś mnie ukuło w palca, nie wiem, czy to będzie kolczyk, a gdzie, kurde, pineska. Już myślałem, że będzie kolczyk, że mnie może ukuł. A to kurde pineska, patrzcie. Pineska to bardziej taki ćwiek.
O, słuchajcie, jest Lipton, jest Lipton. Kurde, ponad półtorej godziny chodzenia. Kurde, pierwsze 20 centów. Masakra. Kurde, nic tu nie ma na mokrym piachu. Idę powoli. Czekałem na odpływ, bo teraz jest właśnie najniższa woda, ale tam kompletnie nic nie ma. Nic. I tak idę w stronę suchego piachu i trafiło się ślepej kurze. Kręcę się tu w centrum. Tu widać takie stojaki. Były parasole. Tutaj pewnie ludzie chodzili coś się napić, posiedzieć. No i tu mi wyszło 3,55. No i trafiło się też 20 groszy polskie, ale to jeszcze tam na mokrym piachu. Ale ten mokry piach to jest tragedia, tam nie ma nic. Tutaj no coś zaczęło się dziać. Jeszcze się tu trochę pokręcę, zobaczymy. Może coś jeszcze wyjdzie. I może to uratuje ten dzień, bo kurde, tragedia. 2 godziny, praktycznie 20 centów i 20 groszy było. Chyba są dwa sygnały, znaczy sygnały na pewno są dwa. To może być monetka, to drugie to nie wiem. Jest 10 centów. W międzyczasie jeszcze 2 euro znalazłem. A tu się włączyłem, bo czekajcie, tę dyszkę sobie tu odłożę. Jest jeszcze 50. 60 centów na żywo. Spoko, coś tu się zaczęło dziać, bo była lipa. A teraz całkiem przyjemnie. Przed chwilą tu miałem 50 centów, ale jest jeszcze jeden sygnał taki na dziesiątkę. No jest. No, w międzyczasie było jeszcze jakieś 50 centówki, dziesiątki. Tu już chyba nie ma nic więcej. No, także coś się kręci. Ruch w interesie jest. Dyszka jest. Super. No, zaszedłem tu pod bar i trafia się eurówka. A oświetlenie, kurde, takie, że <laughs> Całkiem fajnie to wygląda. Jakieś drewienka, oliwki, to palmy. Ale to wygląda jeszcze lepiej. Koło baru była jeszcze 50 centówka, a teraz idę sobie tak wzdłuż tych palików. No i trafia się euro. Kolejna dwójeczka wpada. Powoli będę kończył, ale jeszcze tak zaszedłem tu wzdłuż tych budek. No i patrzę, coś na wzór boiska. To idę jeszcze tam zobaczyć, przejdę w tej we w te. Zobaczę, jak coś będzie wychodzić, to tam podłubię, jak nie, to wracam. Ostatni sygnał już na wyjście z plaży. I jeszcze euro wpada, także petardziunia. Standardowo idę tam pod latarnię nagrać podsumowanie. I to będzie na tyle na dzisiaj. <laughs> Trochę tego jest. Nie będę was męczył z liczeniem. Także tak się to prezentuje. Możecie sobie policzyć, ale ja już to zrobiłem i wyszło mi 16,55. No i te 20 centów. Dodatkowo ta oto taka pierdółka. No i ćwiek. Nie wiem, po co go wziąłem, ale wziąłem. Nie ukrywam, że liczyłem trochę na ten duży odpływ, ale tam to jest porażka. Nic kompletnie. Ale tak jak chodziłem, to jest zdecydowanie za płasko. Nic nie wypłukane.